Cześć. Bardzo miło mi Was przywitać w tym przepięknym, polskim, słonecznym, jesiennym anturażu. Jestem nad bardzo ładnym zalewem, który nie jest aż tak fotograficzny, nie dlatego, że nie da się go sfotografować, dlatego, że nie da się za bardzo usiąść tak, żeby nie było siatki w kadrze, która ogranicza do niego dostęp. To jest taka historia, która troszeczkę odzwierciedla sytuację astrologiczną, w której w tym momencie jesteśmy. Na pewno co warto powiedzieć, to że w tym momencie Księżyc, w momencie kiedy nagrywam tą prognozę dla Was, Księżyc jest dokładnie w koniunkcji z Uranem i jest to taki moment, który wydaje mi się bardzo dobry na komunikację, zwłaszcza że ta koniunkcja odbywa się w znaku Bliźniąt. Co się wydarzyło przez ostatni tydzień i co będzie się wydarzać w związku z tym przez najbliższe dni? Wenus jest na 5. stopniu Strzelca. Cała ta kawalkada, to stelium, które miało spotkanie podczas ostatniego nowiu Księżyca, można powiedzieć, że troszeczkę się rozjechała. To znaczy, że ten moment, w którym jesteśmy, jest wciąż bardzo intensywny, ale nie jest już takim okiem cyklonu, w jakim byliśmy jeszcze tydzień czy 2 tygodnie temu. Te wszystkie procesy, które w sezonie zaćmień uaktywniają się w przestrzeni, będą przez najbliższe pół roku procesami kluczowymi, ale to nie znaczy, że będą tak intensywne, jak są w tym momencie, kiedy, można powiedzieć, są odpalane, tak? Słońce kończy znak wagi. To jest też taki marginalna taka informacja, że to znaczy też, że moje spotkania pod tytułem Dobrostan będą zmieniać troszeczkę tematykę. Ostatni tydzień, jeżeli ktoś chce popracować nad siódmym domem, jeżeli ktoś chce popracować nad swoimi relacjami, nad dynamiką swoich relacji, zapraszam. Koniec reklamy. Słońce skrada się do końca wagi, Merkury na 9. stopniu Skorpiona, Wenus przechodząca do Strzelca, Pluton 30 stopień Koziorożca, Mars skradający się bardzo wolnymi, acz pewnymi krokami do opozycji z Plutonem. To jest taka sytuacja, którą będziemy mieli 4 listopada. Sytuacja bardzo intensywna poniekąd, ale bardzo, bardzo interesująca w kontekście całego tego procesu, który się nad nami i z nami w rolach głównych w tym momencie odbywa.
Byliśmy martwym ciałem obserwującym film naszego życia po raz kolejny, kiedy przepływaliśmy razem z Wenus przez krainę podziemia, krainę skorpionicznych głębokości. Wenus przeskoczyła do Strzelca i sytuacja z konfrontacją tego, za czym tak naprawdę tęsknimy, tak? W którym miejscu jest nasza melancholia. To, co się działo z Wenus w Skorpionem przez ostatni miesiąc, to było takie wołanie o to, co znane i bezpieczne, i takie piękne i do wzięcia, i takie przyjemne, chociaż trochę trujące, ale generalnie to bardzo fajne, nie? Jaka jest różnica między tym właśnie, co byśmy sobie zażyli, że tak powiem, z automatu, żeby się troszeczkę podleczyć, a tym, co jest adekwatne do obrazu nas, w którym chcielibyśmy się widzieć już teraz albo za chwilę. Wenus w Strzelcu chce zaplanować przyjemność, rozwój i komfort. Wenus w Strzelcu chce rozwoju, chce nowych jakości, chce perspektyw. Wenus w Strzelcu nie chce się już taplać w starym błotku jak świnka, bo wie, że to do niczego nie prowadzi. Powtarzanie schematu, tak, wchodzenie jakby w te same miejsca i pogłębianie się w autodestrukcyjnych, stagnacyjnych motywach jest energią, którą reprezentuje Skorpion. Też, nie tylko. Dlatego, że w momencie, kiedy widzimy, że rzeczy się powtarzają i nam nie służą, to tak jakbyśmy jedli cały czas ciastka i po prostu w którymś momencie nas zemdli i miejmy nadzieję, że ten moment zemdlenia, nie omdlenia jest momentem, w którym pojawia się w nas drive do zmiany. Dlatego po znaku Skorpiona nadchodzi znak Strzelca. Wizja. Dokąd ja idę? Gdzie idą moje komforty? Co chcę w materii? Jaki standard? I jaki standard z tego standardu i z tego standardu? Dlatego, że Strzelec multiplikuje, przekracza granice. Pomysł, wizja, aktywacja.
Merkury wciąż w Skorpionie, dlatego łatwo nam się rozmawia o tym, czego już nie chcemy. O tym właśnie, że nas zemdliło najnormalniej w świecie. Ale serce już wie, co dalej. Słońce wciąż w wadze. Jesteśmy w momencie, kiedy dojrzałe stopnie wagi pokazują nam, jak istotna w tym wszystkim jest kooperacja, jak istotne są relacje międzyludzkie, jak ważne jest dla nas to, co dajemy, co bierzemy, czy jest w tym jakby równowaga i czy jest to adekwatne do tego, co chcemy brać i dostawać jako dojrzałe jednostki. Warto teraz sobie zakomunikować, co mnie mdli. Znaleźć te części, te smaki naszego życia, które już po prostu są nie dla nas. Czy na ten moment, czy na zawsze? Tego nie wiem. To, że ktoś rzuca, nie wiem, bułki z serem na teraz, na zawsze, to nie znaczy, że za 10 lat do nich nie powróci, bo poczuje, że ich potrzebuje. Ale może coś od siebie dołoży, może będzie tego mniej. Tak, jakby taka perspektywa. Pluton domyka Koziorożca. Wejdzie tam ten Mars, ale o tym porozmawiamy w przyszłym tygodniu, dlatego że to jeszcze jest czas. Pluton domyka Koziorożca. To jest ostatni moment, kiedy Pluton to robi. Pluton tego już podczas naszego życia nie powtórzy. Nawet jeżeli oglądają mnie niemowlaki, nie ma szans, żebyście tego doświadczyli po raz kolejny. Kim jest człowiek w takiej swojej surowej postaci, w takim przeznaczeniu? Jak wygląda twój charakter, jak wyglądasz ty, jak wyglądają twoje pragnienia, jak wyglądają twoje limity, potencjały, geniusze i cienie. Jak to wszystko wygląda? To jest pytanie, które da nam najprawdopodobniej kierunek do odpowiedzi na wszystkie rozterki, których teraz doświadczamy. My się po prostu najnormalniej w świecie już nie mieścimy w tym koziorożcowym układzie. Mimo że ten układ nas szlifował, ten układ nas próbował wsadzić, że tak powiem, w jakąś konkretną ramkę, to teraz zbieramy siły intelektualne, emocjonalne siły oparte na decyzjach, żeby tą skrzyneczkę za ciasną rozwalić. Po co? Po to, żeby się <laughs> poczuć swobodniej.
Oczywiście, że to był niezbędny proces. My musimy siebie zobaczyć też w zamknięciu pewnego rodzaju, żeby zrozumieć, jak w kontraście do absolutnej wolności przestrzeni wyglądamy, kiedy nie mamy tej wolności przestrzeni. Przecież każdy z nas czuje się w tym momencie troszeczkę niewygodnie w tym wszystkim, co się dzieje. Pracujemy z rzeczami, które już dawno powinny, że tak powiem, się rozsypać, bo już są kompletnie nieadekwatne, no ale są nasze. Jest tam jeszcze jakieś podpięcie emocjonalno-energetyczno-mentalne, które zasila te przestrzenie, no i nie da się tego tak po prostu przeciąć. Trzeba krok po kroku tam wejść i rozpracować ten puzzle delikatnie, z miłością i z tej perspektywy, że już to już nie jest nasze, ale trzeba to posprzątać jako odpowiedzialna jednostka i pójść dalej. Dlatego ten czas jest taki gęsty, jest taki intensywny i jest taki, że już nas ciągnie trochę tam, a jeszcze tutaj widzimy, że musimy obracać tymi wszystkimi rzeczami. To jest ważne, żeby obracać tymi wszystkimi rzeczami. Będzie nam się łatwiej szło wtedy tam, tak? Nie będziemy ciągnąć za sobą jakichś łańcuchów. I też nie będą nam się, że tak powiem, urywać pępowiny. Drastycznie to nie zawsze znaczy na siłę, to nie zawsze znaczy szybko też. Drastycznie często znaczy konsekwentnie, mimo wszystko. Tak jak ten zalew jest zamknięty siatką, woda zamknięta siatką. Można by się zastanawiać, z której strony tak naprawdę ona jest zamknięta. Czy jest zamknięta od świata, który mógłby ją zanieczyścić, czy w jakiś sposób symbolicznie pokazuje, że człowiek ma taką tendencję do nawet tych rzeczy, których się zamknąć nie da, do zamykania, ograniczania, koziorożcowego obrysowywania przestrzeni, tak? I to są rzeczy, które są wartościowe w matematyce, w kartografii i wielu innych naukach, ale jeżeli chodzi o życie ludzkie, życie ludzkie powinno wychodzić poza schemat, każdy kolejny, dlatego że to jest warunek rozwoju nas jako ludzkości. Lilith na południowym węźle księżycowym, już na ostatnich takich rantach koniunkcji, pokazuje nam bardzo wyraźnie to, jak wygląda historia ludzkiego buntu. Buntu przeciwko układowi, zamkniętej strukturze, karmie, przeznaczeniu. I że nie do końca wychodzenie takie, odsuwanie tego jest dojrzałe, tak? Tak jak nie do końca wywalanie rodziców z naszego życia jest dojrzałe.
Akceptacja warunków, w których się urodziliśmy i w których funkcjonujemy, daje nam świadomość zamknięcia, a w momencie, kiedy widzimy granice naszego doświadczenia i warunki, w których wyrastaliśmy, jesteśmy w stanie, możemy spróbować w każdym bądź razie, te granice przesunąć. Jak nie widzisz tej granicy, nie widzę tej granicy, nie widzimy tej granicy, to wydaje nam się, że jesteśmy absolutnie wolni i nic z tym nie robimy. A logiczne jest to, że wolni nie jesteśmy. Jesteśmy uwarunkowani na tym południowym węźle od pokoleń, od generacji jesteśmy uwarunkowani poprzez lęk. Chiron w baranie wciąż. Ten Chiron, który pokazuje, że to, o co pytałem na samym początku, czyli ta prawdziwa, esencjonalna, plutoniczna, oparta na przeznaczeniu forma ludzka, którą każdy z nas jest, jest uwarunkowana, jest zraniona. Ale teraz pracujemy nad tym, żeby wszyscy razem, jako kolektyw, zadbać o to, żeby rozpoznać granice, w których funkcjonujemy i spróbować je poszerzyć. To jest bardzo miły i niemiły proces jednocześnie, dlatego że perspektywa zmiany każdego cieszy, ale jest też momentem bólu, wzrostowa, tak? W ciele. Wzrostowo czujemy dyskomfort. I o tym trzeba pamiętać. To nie jest dyskomfort rozpadu i rozwałki, to już nie jest ten moment. To jest dyskomfort transformacji w istotę, w człowieka, który się czuje ze sobą lepiej. Tu trzeba troszkę poprawić, czasami trzeba coś lekko złamać, nastawić, tak? Wiadomo. Astrologiczna osteopatia. Kręgarstwo. Także tak. Pluton. Pluton po raz ostatni, chociaż trzeci raz z rzędu, wkrada się do wodnika. Ja poprzednie dwa razy miałem taką ofertę sprawdzania tego, gdzie dla Was Pluton przez najbliższe 20 lat będzie funkcjonował, tak? W którym domu, w jakich aspektach i tak dalej, w oparciu o Wasze kosmogramy. Dwa razy to było naprawdę super doświadczenie, dlatego że po prostu to jest ważne <laughs> moim zdaniem, żeby wiedzieć, gdzie najbliższe 20 lat będzie jakby dociążone nasze życie, tak? Przez to przeznaczenie, jakby o czym będzie to życie, gdzie będziemy transformować najwięcej. Dlatego zapraszam Was serdecznie na takie konsultacje. Te konsultacje będą przez WhatsAppa albo przez maila, jak kto tam woli. Ja oferuję taką sytuację, że albo opisuję na jednej stronie to, gdzie Pluton, wasz Pluton będzie przez najbliższe 20 lat w Wodniku tranzytował wasz kosmogram, albo nagrywam się w nagrywce takiej typowej głosówce na Messengerze albo na WhatsAppie. 30 zł dla tych, którzy dotrwali do tego momentu mojej astroprognozy. Nie było mnie jeszcze wtedy na YouTubie, jak robiłem to ostatni raz, także otwieram na tą społeczność YouTube'ową taką szybką, sprawną historię astrologiczną. Tańszą pewnie niż nie jeden obiad w restauracji. Zapraszam do 20 listopada. Wtedy Pluton przeskoczy do Wodnika i zapomnimy już o tym koziorożcu. Pójdziemy w przód. Jeszcze raz ze słoneczka, w okularach, bo siedzę tak, że nic bym nie widział po tej astroprognozie. Pozdrawiam Was serdecznie. Magusmaga. Do usłyszenia.